Cześć, dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Zajmiemy się rozrządem w Hondzie Legend. Cześć Pawle.
Cześć, ja już jestem przygotowany, jak oczywiście.
Jak wzorowy uczeń, cała ściąga.
Przygotowany jestem, no bo <laughs> oczywiście wzorowy klient powiedział, co konkretnie chce wykonać.
Myślisz, że moja Honda jest taka, że jestem godzien tytułu wzorowego klienta? Aż tak się psuje?
Janek, ty generalnie zawsze jesteś wzorowy. Powiedziałeś mi, co chcesz wykonać, konkretnie podałeś dane samochodu, więc ja już dokładnie znalazłem dane. Rozrząd jest tutaj dość rozbudowany, no, ale generalnie jest to samochód, nie jest on częsty w naszej firmie, więc nie będzie to samochód robiony na pamięć.
Tak.
Jest troszeczkę stron, kolega mechanik dostanie dokumentację,
No ja, po...
sprawdzi i zacznie wykonywać działania.
ja powiem, że ja nią dużo nie jeździłem od ostatniej wymiany rozrządu, bo na pewno nie zrobiłem sześćdziesięciu tysięcy, może zrobiłem dziesięć tysięcy przez pięć lat.
Przez pięć lat. No, generalnie trzeba pamiętać, że pas rozrządu zużywa się też od czasu, a nie tylko od przebiegu. I o tym też pamiętaj.
No dobra, to zabieramy się do pracy.
Oczywiście, działamy.
Partnerem cyklu jest Hoffman Serwis, specjalizujący się w naprawach układów wtryskowych, regeneracjach turbosprężarek i serwisie automatycznych skrzyń biegów. w w w kropka hoffman kropka auto kropka p l. Jak widzicie, akumulator już wyjęty. Zdjęliśmy tutaj, zdjąłeś w zasadzie wentylatory od chłodnicy i teraz rozrząd, rozrząd jest już w zasadzie na wierzchu. Jak, jak widać, pasek nie jest nadmiernie zużyty.
Tak jest. Ale jest źle naciągnięty.
O, no faktycznie.
Strasznie luźny.
No to się panowie z poprzedniego serwisu się nie popisali, nie będę mówił którego.
No, nawet napinacz niedokręcony.
O cholera. O krok od katastrofy, no powiedzmy sobie szczerze.
Tak jest. Jakby się zerwał albo spadł, to silnik do remontu kapitalnego.
A to nie jest tani silnik w remoncie, wystarczy, że mam do Tatry wyremontować silnik, to nie chciałbym jeszcze kolejnej fałki remontować. Eee, cóż teraz będziemy robić? Ściągamy, tak, paski.
Ściągamy pasek od...
Blokady są, po, czy...
Nie, na znaki jest. Jego się ustawia na znaki.
Okej.
Kreska z koła wałka do obudowy silnika.
Okej.
Na dole wał korbowy ma...
Tu mamy tak samo.
To tak, z drugiej strony jest analogicznie tak samo. Wał korbowy, kropka na kole wału korbowego do wycięcia pompy oleju. A tu wałek wyrównoważający, kreska na kole do obudowy Pokrywy.
Idealnie. No dobrze, to teraz jeszcze tu jest jakieś zapocenie dosyć mocne, nie?
No, wyciek jest prawdopodobnie z uszczelniacza wału korbowego
Mhm.
i z wałka rozrządu. Aż się leje.
Czyli będziemy musieli się tym zająć.
Tak jest.
To mamy małą, przykrą niespodziankę. Pokażmy widzom.
Tak, tutaj widać, że zestaw czujników do rozrządu w pewnym sensie się wylał, jakby ten element zalakowania, on stąd...
To w ogóle nie... Pokażmy, że to nie olej, no bo do, możemy to dotknąć, a tu się nie...
Tak, to nie jest olej, o, proszę się przyglądnąć. To wygląda najpierw jakby olej się wylał, ale nie. Dotykając to, o, tutaj z tego miejsca, on pod wpływem prawdopodobnie temperatury, starości się wylał, rozlał się tutaj w dolną część. Same czujniki nie wykazują w tej chwili uszkodzenia.
Ale głupotą byłoby składać to.
Tak, no są pewnie jakieś metody, że można by było to zalać i pozostawić, ale one są w tej chwili dostępne, więc e, lepiej zamówić nowy czujnik, a ten odłożyć na półkę i niech leży, ponieważ pod samym elektrycznym, e, jakby elektryczne działanie jest pod tym względem w porządku. Zauważyliśmy też inne usterki. Tutaj jest mokro w tej części, to już wcześniej żeśmy o tym mówili, że silnik ma wycieki. Jest prawdopodobnie wyciek z miski olejowej. Tam żeśmy też pod spód zaglądali. Być może jeszcze z filtra oleju, on i tak będzie zmieniany przy oleju. I też zauważyliśmy tutaj, że jest niski stan oleju do wspomagania układu kierowniczego.
Mhm.
To jak podniosę samochód, to będziemy to weryfikować, co tutaj się mogło wydarzyć.
To podnosimy.
Oczywiście. Tutaj od spodu jest dużo oleju. Potwierdza się, że na pewno z miski będzie wyciek. Jednak może to nie być jedyny. Ale silnikowy rzeczywiście idzie tak, że wygląda, że od miski. W tylnej części w tej chwili nie mamy do końca dobrego dostępu, tak wizualnie.
No tu przy filtrze też trochę ulane jest.
Tak, no to żeśmy już zauważyli.
No i tu kolejny problem. Tutaj nałączyłem przy skrzyni, nie? Jest coś tutaj się...
Tak, ale to będzie już olej, który idzie e, siłą ciągu w tą stronę, bo tak patrzę, czy tu gdzieś na łączeniu od strony silnika
Aha, wiem.
Na pewno jeszcze jest kolejny wyciek i to będzie to związane z tym obniżonym stanem
Płynu do wspomagania.
płynu wspomagania. Proszę się przyglądnąć. Tutaj wszystko jest zaolejone. Że wygląda na to, że wyciek jest z przekładni kierowniczej. I to raczej na pewno. Teraz będziemy to jeszcze bardziej dokładnie weryfikować. Na pewno się skupimy najpierw na silniku, ponieważ tu musimy ustalić, bo to jest jakby zupełnie osobny temat. Jeśli chodzi o przekładnię, zapewne trzeba będzie ją zregenerować, bo sądzę, że już tego modelu z tych lat nie będzie na wymianę, ale to zaraz sprawdzę w katalogach. Też nie wszystkie takie na wymianę jest sens kupować, bo to trzeba zobaczyć gdzie, czy to jest metoda naprawy fabrycznej, czy jakaś taka metoda yy, chińskiej produkcji, to tego bym nie proponował i to proponowałbym też unikać dokładnie.
Unikał.
No to myślę, że trzeba jeszcze zamówić uszczelnienie tutaj dołu do silnika i to wszystko połączyć razem.
Na tym momencie.
Ten temat można ustawić jakby osobny, niezależny, ponieważ one nie będą tutaj razem wnikać jeden w drugi.
No to poczekamy, bo ta dostępność też nie jest taka od razu tego czujnika.
Musimy przerwać pracę, bo nie jesteśmy w stanie, nie ma sensu składać teraz całego układu rozrządu i potem yy, rozbierać to za jakiś czas, tylko trzeba by było to wykonać już całościowo i temat zamknąć na kolejne kilka lat. Przy rozrządzie zauważyliśmy takie dwa elementy. Jeden był dość niebezpieczny, bo tam połączenia e, śruby mocowania, no, niektóre były poluzowane. To mogło się troszkę gorzej skończyć, więc w sam raz, że w tym momencie reakcja Janka była dobra. Drugim elementem to było coś takiego, że z czujnika położenia wałka wylało się zabezpieczenie elementu elektrycznego. Elektrycznie czujnik był sprawny, natomiast, natomiast no, pozostawienie go w tym momencie w taki sposób nie było to bezpieczne na przyszłość, bo jakby on uległ awarii, no to jest rozbiórka całego rozrządu. Poza tym ten płynny plastik, ta płynna zalewa też w przyszłości mogłaby jakby zetknąć się z paskiem rozrządu i to już mogłoby spowodować uślizg i na przykład przeskoczenie.
To więc widzicie, mimo małego przebiegu warto wymieniać rozrządy. Ja Pawłowi bardzo dziękuję za pomoc i za to, że jego ekipa zobaczyła właśnie te niedokręcone śruby. I to nie jest to, że ktoś źle dokręcił. My być może po prostu to z upływem czasu samo się rozluźniło. Może tak być, prawda?
Tak, natomiast też jest to związane z tym, że warto czasem stosować na przykład na śruby takie kleje, tak, klej do gwintów, ale zrywny.
Klej do gwintów.
Żeby to był też klej z takim średnim mocowaniem, gdzie można to odkręcić, żeby to nie był klej mocno klejący.
Super. Bardzo dziękuję jeszcze raz, Pawle. Trzymaj się i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Trzymajcie się. Cześć.